Cześć, witajcie moi drodzy, jestem jedrek85, a to jest Minecraft i moja seria Minecraft z modami na paczce DNS Techpack. Tak, znowu jesteśmy w pomieszczeniu Applied, ponieważ ostatnio skończyliśmy ustawianie naszych craftingów, dokładnie Molecular Assemblerów. Ja to troszkę przestawiłem. Myślę, że tak będzie dobrze. Tak powinno być dobrze. A czy tak będzie, to się jeszcze okaże. Zobaczymy, czy czasem nie będziemy musieli tutaj tego przestawiać, tak jak było poprzednio, albo jeszcze inaczej. Chodzi po prostu o to, że stwierdziłem, że potestujemy dzisiaj system bez używania export busów. Tak będziemy używali samych import busów, powinno to wystarczyć. No i tak, zejdźmy sobie na sam dół. Oczywiście zapomniałem już o jednej rzeczy, więc jeszcze wybierzemy się w jedno miejsce, zanim tutaj będziemy się bawić pewnymi rzeczmi. No ale zacznijmy od tego, że stworzymy sobie pierwszy pattern. Teraz tak, pierwszy pattern, który będzie tworzył nam blank patterna. Więc teraz tak, spójrzmy, co potrzebujemy. Chwilka, nie tak, to jest tutaj, stored. Spójrzmy, co stored i craftable. Stored, ok. Spójrzmy na to, co potrzebujemy do stworzenia tego blank patterna. Tak, najpierw go muszę namierzyć. Oczywiście Jędrus jest ślepy. I to jest 10 razy koło tego jeździłem, oczywiście. Czyli tak, potrzebujemy dwa quartz glassy, Certusa, kilka. Na pewno potrzebujemy iron na samym dole. Raz, dwa, trzy. Na pewno potrzebujemy teraz tak, quartz, na pewno Certusa, quartz glassy, tak, na pewno. I glowstone'a. No glowstone'a za bogato nie ma. No i dobra, to jest, jak widzicie, craftowalne. Więc tutaj używamy tego jako crafting pattern. Pyk, proszę bardzo. Myślę, że jeszcze na tyle materiałów mamy, żeby to stworzyć. No i teraz tak, pójdźmy sobie na górę.
Pójdźmy na górę. I powiedzmy, że wsadzimy sobie to dokładnie tutaj. Tutaj będziemy sobie może tworzyli rzeczy z Applied Energistics. Tak, myślę, że to będzie dobre rozwiązanie. Tylko teraz tak, właśnie zaraz się dowiemy, czy będzie to wystarczająco, tam będzie wystarczająco, żeby te wszystkie rzeczy tam zaimportować. Więc teraz tak, patrzmy sobie na craft table. No i proszę, mamy nasz blank pattern. Stwórzmy sobie jeden. No i tak, widzimy, że te rzeczy mamy dostępne. Więc teraz start. Pójdźmy na górę, zobaczymy, czy nam się to nie zawiesiło. Tak, w tym momencie jestem na peacefulu. Ostatnio troszkę budowałem. Ok, poszło. Ok, poszło, nigdzie nie zawisło. Więc nasz pierwszy blank pattern, który został przez nas skraftowany, powinien być już w systemie. Spójrzmy sobie, czy tak jest. Jest blank pattern. Od razu go sobie wyciągnijmy. Wpakujemy go tutaj. No i teraz tak, problem polega na tym, że nie mamy kwarc glasów. Więc teraz tak, nie tutaj, a tutaj. Weźmy sobie tak, 64, chwilkę. Weźmy sobie 60 tych. I teraz 60 tych. To będzie 12 i 48 szkła. Oj, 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 problem ze szkłem. Więc może sobie przepalmy tutaj. Tak przy okazji tu jeszcze wsadziłem jeden pattern na stone'a. A jak będzie 20, to ja to zgarniam. Dobra, i to rzucę do systemu. Czy tutaj już jest glass? Tak być powinien. Tak, glass nam wpada, więc jest C. No niestety musimy się przedostać do naszego drugiego pomieszczenia, żeby sobie stworzyć te quartz glassy. Jak tam przeniesiemy w tamte, znaczy jak stworzymy sobie taką właśnie fabrykę, gdzie będziemy mieli wszystkie pulverizery i tak dalej, to tam również będziemy, że tak powiem, mieli takie cuda, jak tworzenie właśnie quartz glassów. No ale póki co musimy to wszystko tutaj robić jeszcze.
No niestety jeszcze nie, znaczy nie chciałem po prostu tego zrobić sam pomiędzy odcinkami. Stwierdziłem, że byłoby to troszeczkę nie fair, ponieważ nie po to jest ta seria, żeby aj, nie tak. Żebym robił wszystko sam. A to jest seria po to, żeby też robić to razem z wami, na waszych oczach, a nie żeby nie było, że ja potem cheatuję, jakieś nowe rzeczy tworzę bez waszej wiedzy, tak to można powiedzieć. Więc stwierdziłem, że z tym jeszcze poczekam. Potem, że zrobię jednak sobie sam dwie farmy. Tutaj jedna farma to jest farma zboża. Ona już ładnie tutaj nam działa. Do tego, jak takie rzeczy się robi, żeby to było zboże, a nie drzewa, też dojdziemy, też wam to pokażę na przykładzie tej farmy, tylko że tutaj nie będziemy robili sobie farmy zboża, a farmę marchewki i ziemniaków. Tak, tutaj również, jak już tu jesteśmy, to już też troszeczkę zmian. Tutaj poprzynosiłem baryłki. No jak widzicie, tutaj mamy na sadzonki, jabłka. Niestety będę musiał zrobić jeszcze jedną farmę na drzewo, nie na brzozę, a na ten dąb. Bo tutaj niestety, ale tego powstaje bardzo mało. A na dębie też mi troszeczkę zależy. I teraz tak, idziemy sobie od razu tutaj. <clears throat> I teraz musimy stworzyć parę patternów, bo chciałem zrobić teraz właśnie taki test właśnie tego autocraftingu. No i tak, część będziemy robić z automatu. Znaczy część już możemy właśnie zrobić. No i będą to tak. Musimy zrobić takie rzeczy jak to nie tutaj. Jak piston. Jak wiecie, do pistona potrzebujemy kobla. Będziemy używać birchwooda. Teraz tak, jeszcze iron potrzebujemy. I będziemy potrzebowali jeszcze oczywiście redstone. No i to jest kolejny No, pattern craftowalny, więc ok. To mamy jeden. Z tym, że teraz potrzebujemy stworzyć patterny. Myślę, że na 10 patternów na materiał wystarczy. Tego mam 20 dostępnego, znaczy jest więcej. Wszystko jest dostępne, więc ok. No i tak, pójdźmy sobie na górę. Pójdźmy na górę i teraz nasz pattern ten. Kilka. Aha, tutaj mamy pattern encoded pattern. No to tutaj powiedzmy sobie wsadzimy nasz piston. Ok, pozwólcie, drzwi nie zamknę. Namnożyłem jeszcze owiec. Tak, żeby było ciekawiej. No i teraz tak, nasze blank patterny, jest ich 10, ok. Zbieramy je. Pakujemy tutaj. No i teraz sobie Jędruś na swojej liście odhaczy to, co już stworzył. I teraz tak, kolejna rzecz, którą będę chciał stworzyć, jeżeli chodzi o patterny. To jest jeden MK Storage, tak to się nazywa, component, sorry. Więc musimy sobie stworzyć Logic Processor. Logic Processor zamawiamy, start. Spójrzmy tylko jeszcze, czy mamy, czy mamy, jakże to się nazywało? Silicon Printed. No nie mamy, więc zamówmy sobie tego sztuk 30. I teraz tak, jedziemy dalej. Procesor, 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 logic. Mamy jednego logika. Następnie potrzebujemy redstone'a i potrzebujemy kwarc. Będę używał po prostu zwykłego Certus kwarcu. Tego mam najwięcej, więc tak będzie po prostu najkorzystniej dla mnie. No i tak, to enkodujemy. I teraz będzie tylko pytanie, czy jak tutaj to wsadzę, Jak tutaj... A co tutaj jest? Blank pattern. I tutaj blank pattern. Wiem, co zrobiłem. Ja między odcinkami jeszcze stworzyłem sobie taki pattern, żeby sobie enkodować blank patterny. Więc pozwólcie, że ja to tutaj sobie wsadzę <clears throat> do EQ. No i teraz tak, zamówmy sobie 3T. Dobra. Czyli on widzi dokładnie, co ma stworzyć. Ok. On że nam się system nie... Aha, dobra, tutaj mamy. Więc jest ok. Czyli jeszcze jeden musi nam stworzyć. Tylko że to też chwilę potrwa, bo... Ok. Bo widzieliście, że tam musiał jeszcze troszkę innych rzeczy nakraftować. I teraz tak, musimy stworzyć sobie calculation processor. O, tak. Zamawiamy jeden. I teraz stored. No co jest? Twórz to szybciej. Twórz i mnie nie męcz. Mamy nasz calculation processor. Dalej. Dobra, wrzuć to tutaj. 4K. Quartz glass. Proszę bardzo. I następnie tam był redstone. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy 4K. Enkodujemy ten pattern. Tutaj już możemy to wymazać. Znowu musimy iść na górę, żeby zamontować tutaj ten pattern. Dobra, to już mamy czwórkę. Następnie będziemy chcieli stworzyć szesnastkę. Na szesnastkę potrzebujemy 3T, 3, 3T, 4K. Nie no, zostawmy otwarte te drzwi, bo jeszcze tam będziemy zaraz wracać. Będziemy tam wracać de facto dwukrotnie. I teraz tak.
Potrzebujemy sztuk 3. Wszystko mamy, wszystko mamy. Widzicie, że tutaj coraz więcej jest rzeczy do stworzenia. Teraz będziemy używali 269 bajtów. To jeszcze wytrzymują te 1K Crafting Storage. Chociaż tego co widzę, to tam poszło na czwórkę. No tutaj ładnie wszystko widzicie, trybi. Wszystko działa tak jak powinno. Więc teraz tak. 4K mamy już jedno. Więc teraz tak, znowu sobie przejdźmy tutaj do widoku Storage. I będziemy mieli tak. Raz. No w sumie by jeden wystarczyło. Do 16. Dobra, ja oczywiście przegiąłem, ale nieważne. Teraz Engineering Processor. Engineering nie mamy. Więc jeszcze zamówmy. O, storage, storage. Musimy chwilkę poczekać. No, szybciej, szybciej tam się twórz. Proszę bardzo. Gdzieś tu już wpłynął, bo widziałem to. Dobra. Teraz tak, quartz glassy. Do tego potrzebujemy dwa. Jak dobrze pamiętam. Nie, sorry, jeden. I glowstone. Raz po jednym. Dobra, jeszcze mamy lekki zapas. Dobra, mamy zenkodowany pattern 16. Oczywiście na górę. I zaraz będziemy sobie enkodować jeszcze jeden pattern. A mianowicie będziemy enkodować dysk. Znaczy pattern na dysk. No i teraz tak. Co my do tego dysku potrzebujemy? 16. Potrzebujemy 1 16K ME Storage. Więc teraz sobie może to zamówmy. Sztuk jedna craft. Proszę bardzo. No i za ten czas, zanim się to skraftuje, my sobie już przygotujmy całą resztę. Czyli teraz tak, quartz glassy, redstone, raz, dwa, trzy, irony.
Proszę bardzo. I teraz ten 16K, o proszę bardzo. I teraz tak, enkodujemy i idziemy to wpakować do naszego systemu. I zaraz sprawdzimy, czy taki dysk nam się stworzy. No, oczywiście powinien nam się stworzyć, ponieważ mamy wszystkie materiały niezbędne do jego stworzenia. Teraz na dzień dobry mamy tą 16K. No ale dobra. Craftable. Stwórzmy sobie taki jeden dysk. Next. Widzimy, że wszystkie rzeczy mamy. No i teraz tak, piszmy sobie tą 16. A, już dysk mamy stworzony. No jest pięknie. Więc widzimy, że nasz system autocraftingu działa. Nie potrzebujemy do niego żadnych eksport busów. Co mnie bardzo cieszy, bo mocno się tego obawiałem, że może to być niewystarczająco, co mam, to co posiadam. Znaczy, że te importery, a bez eksporterów. Więc teraz wiemy, że tak jest ok. Że to wszystko ładnie, w miarę szybko działa. No wiadomo, czym więcej jest do skraftowania, tym... No, come on. Tutaj zboże wypada. Nie wiem, czemu to tak się dzieje. No ale czasem, ok, można pozbierać, nie przeszkadza mi to i tak tutaj się kręcę. Nie wiem, czy zwrócić uwagę, ale tutaj też również troszeczkę się teren wyrównał. Siedziałem ostatnio dwie noce, znaczy dość długo w nocy, przez ostatnie dwie noce i tutaj właśnie to kilka rzeczy robiłem. Czyli równałem teren, te farmy. Zresztą ci, którzy śledzą mojego Facebooka, o tym wiedzą, co tutaj się dokładnie działo. No i tak, no mam pięknie, bo właściwie to, co chciałem, to właściwie w tym odcinku już osiągnąłem. To, co chciałem wam pokazać i to, co chciałem przetestować. Więc teraz tak, tam na te farmy wracać nie będziemy. System autocraftingu no zbytnio nas w tym momencie już też nie interesuje. Jeszcze teraz tak, rzućmy sobie tutaj te rzeczy do systemu. Mam pewne obawy, że może w momencie może mi miejsca braknąć, ale to inna historia. Tak, tutaj jak wygląda nasze przepalanie. Właśnie tego się obawiałem. Więc zanieśmy to do naszego systemu, nie korzystając z Ender Chesta, żeby było może troszkę szybciej. No system już jest dość zapchany, więc to wszystko trwa. Jak to tutaj wygląda? To zbieramy. To zbieramy. Mam tutaj jeloryt. Mam jeloryt. Więc to tutaj zapodajmy. Paliwo, tak, ilość wzrosła. Także jest ok. Jest pięknie. Aha, to już mam dziurę, którą będę musiał załatać. Ale to zrobię po odcinku, ponieważ teraz nie ma co tutaj kombinować. Teraz tak, jeszcze przedstawię wam troszeczkę planów, co tutaj jeszcze będzie się działo. Tylko tak, może weźmy sobie tutaj wsadźmy te nasionka. No, come on, wskakuj tutaj, nasionko. Tak, tutaj ta farma, no ona zostaje tak jest. Ona będzie troszkę rozwinięta, ponieważ będę chciał stworzyć nawóz, który będę pozyskiwał z owiec. Ale to wszystko zrobimy na odcinku. Po prostu będziemy dalej sobie rozwijali Minefactory. Po raz kolejną część Minefactory i tak będzie ok. Tutaj, no tak, ścieżka to po odcinku. Tutaj będę chciał zrobić, żeby automatycznie trafiały naszych coke ovenów, trafiało drzewo, żebyśmy mogli pozyskiwać i był wysysany charcoal. Tak, żeby on był też z automatu wciągany do systemu. Więc to będzie też jest taki plan na kolejne odcinki powiązane właśnie z Applied. Na pewno tak, tutaj tą, że tak powiem, serwerownię będę chciał rozwinąć, żeby tutaj było więcej miejsc na dyski. No jak Quarry chodzi, wydobywa tego naprawdę maksymalnej ilości surowców. No i potem tych dysków naprawdę przybywa, a nie chcę ich też tworzyć tych większych, ponieważ No wydaje mi się, że jednak one są często niewykorzystane. Zresztą miałem to już na jednej serii z DNS-a. Ci, którzy oglądali, wiedzą, że tam tworzyłem właśnie dyski 64K i one były właściwie bardzo często przez 50% powierzchni były puste. Więc to tak troszkę bez sensu, a 16 się po prostu wykorzystuje i jest ok. Tak, no to wszystko będę chciał przenieść, będę musiał zbudować odpowiednie pomieszczenia. Automatyzacja tutaj pszczółek, po prostu żeby było wyciągane komby pakowane tutaj do centryfugi i centryfugi, żeby była reszta pakowana tutaj do squeezera, właśnie tak jak honey dropy. Proszę bardzo, to sobie tutaj pobierzmy stąd. Miejsce, dobra, jeszcze jest. Ok, o dobra, jeszcze tutaj te drobne śmieci. Aha, dobra, tutaj już więcej miejsca nie ma. Więc ok, to sobie wpakujemy jeszcze tutaj do skrzyneczki. Emeraldów mamy już sporo, więc o diaksy się martwić nie będziemy. No tutaj właśnie quarry też będę chciał, żeby nie przesyłał już tutaj surowców, a przesyłał bliżej systemu. I tam sobie stworzymy takie pomieszczenie, gdzie będzie po prostu Ender Chest, który będzie wciągał wszystkie rzeczy do systemu, poza surowcami, które będą szły do przepalania. Ale to jeszcze w kolejnych odcinkach. No i cóż, moi drodzy, ja myślę, że w tym odcinku to byłoby już wszystko, że byłoby to wystarczająca ilość rzeczy, które chciałem pokazać i które pokazałem. I będziemy widzieli się już w kolejnym odcinku, który pojawi się już w dniu jutrzejszym. A tymczasem chciałem Was zaprosić na mojego Facebooka. Link do którego jest w opisie. Tam rzucam screeny. Między innymi te screeny, o których mówiłem w tym odcinku. Zapraszam na Mumbla, gdzie możemy sobie pogadać. Może czasami jest mnie ciężko złapać, ale zapewniam Was, że tam przebywam. Tam możecie mi zadać pytania, na które chętnie odpowiem. No i cóż, dajcie łapki w górę, zostawcie komentarze, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie film do ulubionych i udostępnijcie ten filmik znajomym. A tymczasem do zobaczenia już jutro. Cześć!